Co daje tropokolagen pod oczy? Tropokolagen pod oczy to doskonałe rozwiązanie dla osób, które chcą poprawić kondycję delikatnej skóry w tej okolicy. Dzięki swoim właściwościom biostymulującym tropokolagen skutecznie wspomaga regenerację i rewitalizację skóry, co przekłada się na kilka kluczowych korzyści. Po pierwsze, redukcja cieni i worków pod oczami. Tropokolagen poprawia mikrokrążenie oraz wzmacnia strukturę skóry, co pomaga zmniejszyć widoczność cieni i obrzęków. Skóra staje się bardziej dotleniona, a spojrzenie nabiera świeżości. Po drugie, wygładzenie zmarszczek mimicznych. Poprzez stymulację fibroblastów do produkcji nowego kolagenu skóra zyskuje większą elastyczność i napięcie, co prowadzi do spłycenia drobnych linii i zmarszczek. Po trzecie, poprawa jędrności i elastyczności skóry. Tropokolagen zwiększa gęstość skóry pod oczami, czyniąc ją bardziej napiętą i sprężystą. To szczególnie istotne, ponieważ skóra w tej okolicy jest cienka i podatna na utratę jędrności. Zabiegi z tropokolagenem są bezpieczne i dobrze tolerowane przez skórę, ponieważ tropokolagen jest substancją biokompatybilną. Nie powoduje podrażnień ani reakcji alergicznych, co jest kluczowe w delikatnej okolicy oczu. Dzięki temu można uzyskać naturalny efekt odświeżenia bez ryzyka przerysowanego wyglądu. Dla najlepszych rezultatów zaleca się serię zabiegów dostosowaną do indywidualnych potrzeb pacjenta, a następnie regularne sesje podtrzymujące.